Niedziela, 25 września 2022, godzina 9:30. Wyruszam na Suche Stawy, daleko nie mam, raptem parę minut, także za chwilę będę na stadionie. Hutnik podejmuje Motor Lublin, no to jest spotkanie dwóch drużyn, które chcą się odbić, które chcą się przełamać, które chcą takim pozytywnym impulsem pobudzić się do tak naprawdę walki o utrzymanie, bo na ten moment tak to wygląda. Też jest to pojedynek, który elektryzuje kibiców ze względu na te sprawy awansu sprzed kilku lat, także dzisiaj może być gorąco na stadionie, jeśli pojawią się kibice Motoru. No i cóż, pora tego spotkania jest katorżnicza, godzina 11, no dla mnie, dla nocnego Marka jest to środek nocy, tak naprawdę 9 rano. <laughs> Natomiast no co zrobić, telewizja rządzi się swoimi prawami, nikt chyba tutaj nie jest nastawiony pozytywnie do tej godziny, i kibice, i piłkarze, i trenerzy. No ale co zrobić, trzeba to przyjąć, trzeba to zaakceptować. Lecę na stadion, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Lecimy! No ja już na stadionie, idę odebrać akredytację. Wdzianko już odebrałem, także na legalu można już wszystko kręcić.
Przede wszystkim speaker ma być funkcją informacyjną, przede wszystkim speaker ma wytłumić wszystkie, przynajmniej większość wyzwisk, przede wszystkim ma być tą służbą informacyjną.
Mhm. Stresik jest przed takim meczem, czy już takie doświadczenie, że...
Myślę, że po tylu latach staramy się trzymać rękę na pulsie za każdym razem.
Okej. Jaki tutaj sprzęcik? Chyba nic skomplikowanego, prawda? Mikrofon, komputer.
Myślę, że dzisiaj jest nieskomplikowanie.
Okej. A zwykle są jakieś trudniejsze sprzęty? Tutaj mamy... O, tutaj ta szafa wygląda dość...
Ta szafa wygląda dość profesjonalnie, to jest główne centrum naszego dowodzenia na Hutniku.
Tak. Mhm. Okej. Czyli w innych meczach rozumiem, że jest troszeczkę więcej sprzętu do obsługiwania.
Jest zdecydowanie więcej.
Okej. No i tutaj widok na murawę. Kapitalny, wszystko widać. No skąd ma być wszystko widać, jak nie z pomieszczenia speakera?
Dokładnie tak.
Dobra, lecimy na dół. Będzie gorąco chyba dzisiaj na suchych stawach.
Będzie bardzo gorąco i musimy wygrać.
Kierownik Maciej Zysek, musicie wygrać.
Musimy wygrać.
Co zaskoczy dzisiaj Motor?
Że Święty strzeli bramki.
A to nie jest żadne zaskoczenie.
Nie? Dobra, no niech będzie tak. Ale Święty strzeli.
<laughs> Dobra, dzięki.
Stanowisko gastronomiczne, jesteśmy 45 minut przed meczem, jest godzina taka, no niezbyt na kiełbaskę mi się wydaje, ale pewnie wszyscy zgłodnieją w okolicach przerwy. Keczupik już czeka, musztardka, tam pewnie jakiś chlebuś. Tutaj mamy cały kontener giętej, grill już skwierczy. Także póki jeszcze ludzie tutaj nie przyszli, to fajnie pokazać. Ja pewnie wpadnę na kiełbaskę po meczu, bo zgłodnieję pewnie w trakcie. I tutaj obok taki kontener też z różnymi rzeczami do picia i do jedzenia. Dzień dobry bardzo, <laughs> godzina 10. Co tu dobrego można wypić, co można dobrego zjeść?
Można zjeść frytki, piwo lane, piwo bezalkoholowe, napoje.
O!
Także zimne piwko, tak.
Zimne piwko? Lane piwko? No to super, no to...
Tyskie, także zapraszam.
Aha, można kartą płacić, widzę.
Można kartą, tak.
Także nawet jak ktoś gotówy nie ma, to nie odejdzie z pustymi rękami.
Dokładnie.
No to super, to fajnie, czyli oprócz kiełbasy mamy tutaj też, tak jak mówię, wodę, soczki, fryteczki, elegancko. Niczego nie brakuje, jest nawet piwko zero, o proszę, no to naprawdę jest bogactwo. Fizjoterapeuta Hutnika Łukasz Łojek, cześć Łukasz.
Cześć, witam.
Jakie nastawienie przed meczem bojowe?
Bojowe, no walczymy o 3 punkty na naszym terenie. Te mecze tutaj lepiej nam się gra. Zdobycze punktowe u siebie są dużo lepsze, także no, mam nadzieję, że dzisiaj zainkasujemy 3 punkty z Motorem.
A jak to jest z przygotowaniem zawodników do meczu w trakcie sezonu? Im dalej w sezon, tym jest więcej pracy dla fizjoterapeuty przed spotkaniem? Więcej tych mikrourazów i tak dalej?
Nakładają się urazy tutaj, treningi, mecze, natomiast no, w ciągu tygodnia sobie staramy się z tym radzić. A przed meczem, no to ja jestem około 2-2,5 godziny przed meczem, no i tutaj sobie zawodników przygotowujemy, co kto potrzebuje, żeby jak najlepiej wejść w mecz.
Taka ciekawostka architektoniczna, kiedyś to tutaj, gdzie ten baner Lewiatana był sektor gości. Na niektórych spotkaniach z Wisłą czy Unią Tarnów to on się rozciągał aż tutaj do wysokości właśnie kiełbasek i grilla. No i cóż, ta korona stadionu niestety jest już stara, jest już zdezelowana. No, czekają wszyscy w Nowej Hucie na stadion nowy dla Hutnika, taki z prawdziwego zdarzenia, bo te trybuny, które są, które widzicie tutaj, no to jest taka prowizorka, one są schludne, są spoko, natomiast no, całość stadionu pozostawia naprawdę wiele do życzenia, to wszystko się gdzieś tam rozsypuje. Także czekamy, czekamy, aż w końcu ktoś w mieście zareaguje na porządniej i będzie nowy stadion dla Hutnika. Ze mną tutaj? No to już nie muszę pytać, kto wygra. <laughs>
Zmarłych kibiców Hutnika Kraków.
23 minuty spotkania za nami, no i trzeba powiedzieć, że Motor dominuje. Motor tutaj przede wszystkim założył wysoki pressing. Hutnik nie jest w stanie sobie z tym poradzić, nie jest w stanie efektywnie spod tego pressingu wyjść. No i póki co gra toczy się tylko i wyłącznie na połowie Hutnika. Zdobył gola Kosior głową, zaskoczył Szewczyka po dobrym dośrodkowaniu. No i póki co tutaj goście bliżsi zdobycia 3 punktów.
27 minuta spotkania.
Rzut karny, Rafał Król, 2-0 dla Motoru. Ta ręka była ewidentna, natomiast była ona przed polem karnym. Z tego co tutaj dostałem sygnał, że widać było to w telewizji.
Dystrybutorzy odzieży, obuwia i akcesoriów sportowych. Po pierwszej połowie dębowej.
Początek drugiej połowy, 0-2, wynik wciąż dla Motoru. No i zobaczymy, czy Hutnik podejmie rękawice, czy Hutnik rzuci się do ataku. No dobrze by było dla widowiska, aby tutaj jednak troszeczkę zakotłowało się pod bramką Budziłka, bo na razie bezrobotny jest nowy bramkarz Motoru.
62 minuta, no Hutnik ewidentnie się obudził, Hutnik naciska, Hutnik oddaje strzały, świetnie broni Budziłek póki co. No i zobaczymy, czy tutaj uda się wcisnąć tą bramkę kontaktową gospodarzy.
Kraków.
Na boisku wynik już ustalony, więc trzeba sprawdzić kiełbaskę.
Kraków, Motor Lublin 1-3.
Kiełbaska przepyszna. Bardzo odpowiada mi poziom wysmażenia. Lubię taką mocno przypieczoną. Kiełbaska też bardzo dobrej jakości, chlebuś też. Naprawdę spoko. 15 zł, cena taka normalna. Ale nie dałem rady nawet zjeść całej, bardzo duża, także za te 15 zł można się naprawdę, można sobie pojeść. W międzyczasie mecz się skończył 3-1, Hutnik zdobył gola z karnego. Zdecydowała pierwsza połowa, gdzie jednak Motor zdominował, Motor wyszedł wysoko i już w drugiej połowie to gonienie wyniku było trudne dla Hutnika, szczególnie, że nie udało się szybko zdobyć gola kontaktowego. No i cóż, Hutnik na dnie ligowej tabeli, Motor się dźwignął. Będzie zacięta walka o utrzymanie. Idę na konferencję. Z nami były zawodnik Hutnika, w tym momencie Odra Opole, Łukasz Kędziora. Cześć Łukasz.
Cześć wszystkim.
No Łukasz, jak ocenisz to spotkanie?
No, myślę, że ciężkie spotkanie gdzieś takie do oceny na gorąco. Myślę, że Hutnik miał swoje sytuacje też. No, gdzieś tam wiadomo, że ja będę z sentymentem do Hutnika, do klubu się zawsze wypowiadał i także moja ocena może nie będzie do końca <laughs> obiektywna. Wydaje mi się, że Hutnik miał już swoje też sytuacje, które myślę, że gdyby wykorzystał, to ten...
Ten gol kontaktowy na początku drugiej połowy, gdyby wpadł, to byłoby pewnie lepiej, nie?
Tak.
Łatwiej.
Ale nawet jeszcze w końcówce miał Krzysiek Świątek, fajnie strzelił tam z narożnika pola karnego.
Mhm.
Myślę, że gdyby też nawet to na 3-2 jeszcze wpadło, to też gdzieś te emocje by buzowały do samego końca.
Mhm.
Ale mecz myślę, że ogólnie dla oka kibica mógł się w miarę podobać. Raczej drużyny nie wybijały dużo piłek na oślep, raczej jedna i druga starały gdzieś się tam budować te akcje i w ten sposób gdzieś dążyć do gola, także myślę, że ogólnie mecz dla kibica był warty do obejrzenia.
Mhm. A jak twój rozwój w Odrze Opole? No grasz cały czas w zasadzie, więc...
No, ostatnio akurat mniej, no, w porównaniu z poprzednią rundą.
No tak, ale cały czas jesteś, nie jest tak, że jesteś gdzieś na rezerwie, tylko no, ogrywasz się mocno w tej pierwszej lidze, prawda?
No, mam nadzieję, że gdzieś tam to będzie szło jeszcze bardziej do przodu. No, gdzieś tam wiadomo, każdy zawodnik chce po prostu w każdym meczu zagrać po 90 minut i po to każdy z nas pracuje na treningach, także no ja liczę na to, że będę grał w każdym meczu, ale no to są decyzje sztabu trenerskiego.
Mhm.
Trenerzy uważają, że w tym meczu ktoś inny będzie potrzebny, jego gdzieś tam zalety. No i nic, trzeba uszanować tę decyzję, a na treningu czy na sparingach pokazywać, że to jednak ja zasługuję na tą grę i no taki mam plan po prostu.
Ale z transferu chyba jesteś zadowolony ogólnie.
Nie, tak, to zdecydowanie. No, to jest też coś innego już zupełnie. Przeskok o tą jedną ligę wyżej, niby niedużo się wydaje, ale tak powiedzmy już jak mogę to zaobserwować po tym czasie, w którym tam jestem, to widać ten przeskok i no i cieszę się, że mogę się dalej rozwijać po prostu, także
Mhm. Powodzenia.
walczymy dalej.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki wielkie.
Bardzo gorąco i serdecznie po 12. kolejce eWinner drugiej ligi, gdzie dzisiaj Hutnik.
No to graliśmy gdzieś tam na początku 3-5-2, tylko jakby Układ był inny z przodu.
Jest z nami nowy trener Motoru, pan Gonzalo Fejo. Panie trenerze, jest pan zadowolony w 100% z tego, jak to spotkanie przebiegało?
Zadowolony z tego, jak zawodnicy reagowali na rzeczy, jakie pracowaliśmy w tygodniu. Zadowolony z tego, że drużyna była drużyną, że starali się wykonać tego, co założyliśmy. Zadowolony na pewno z poziomu zaangażowania i zadowolony z wyniku. Natomiast świadomy i ja, i drużyna, wszyscy świadomi, że daleka droga przed nami i że musimy ciężko pracować, ale myślę, że jesteśmy przekonani, w jaką drogą musimy pójść.
Zgodzi się pan, że kluczowe było to pierwsze 30 minut, kiedy tak zdominowaliście Hutnika? Taki był plan?
Taki był plan. Te 30 minut myślę, że widzieliśmy Motoru, które byśmy chcieli zobaczyć często, zarówno bez piłki, wysoko na połowie przeciwnika, jak i również w niezłe momenty kultury gry. Ale musimy zwiększyć ten okres czasu, kiedy kontrolujemy mecz właśnie w ten sposób.
Mhm.
Natomiast gratuluję zawodnikom to, co dzisiaj zostawili na boisku.
Jaki będzie, krótko, motor Gonzalo Fejo? W dwóch słowach.
Myślę, że będzie motor, który wychodzi zespołem, no, który będzie miał zasady gry w każdej fazie, kiedy mamy piłkę, kiedy nie mamy, kiedy jesteśmy wysoko, kiedy jesteśmy nisko, w fazie przejściowych i będzie motorem, który będziemy dążyć do tego, żeby każdy piłkarz widział piłkę w ten sam sposób i żeby zrozumiał sposób, jakim chcemy grać w piłkę w szczegółach. No i do tego będziemy dążyć.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jest z nami pomocnik Hutnika Patryk Kieliś. Patryk, kilka słów o meczu bym cię prosił. No chyba kluczowe było to pierwsze 30 minut, kiedy daliście się zdominować.
No tak, no plan na mecz był zdecydowanie inny. To my chcieliśmy zdominować rywala na naszym boisku, to my chcieliśmy dominować w tym meczu. No niestety wyszło inaczej, zdominowali nas, strzeli nam szybko bramkę, no i potem musieliśmy odrabiać. Niestety się nie udało.
Jaka atmosfera w zespole, bo jesteście już na dnie ligowej tabeli, no chyba coraz cięższe gdzieś tam nastroje w szatni.
No niestety, no jest ciężko, jest coraz ciężej, no walczymy, staramy się, no ale niestety na razie nie wychodzi, no nie idzie nam, no ale walczymy, no i tylko to nam zostało.
A jak oceniasz swoją dyspozycję w tym sezonie?
W tym sezonie no walczę, cały czas przebijam się do pierwszej jedenastki, próbuję udowadniać, żebym wychodził w każdym meczu w pierwszych minut, od pierwszych minut.
No i zobaczymy. No. Mam nadzieję, że będę łapał jak najwięcej minut i jak najwięcej grał.
Dzięki, Patryk, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
No już po meczu Hutnik przegrywał u siebie z Motorem 3-1. Cóż, zasłużone zwycięstwo gości z Lublina. W mojej opinii było kluczowe 30 minut na początku tego spotkania, kiedy Hutnik dał się zdominować. Motor ewidentnie był dobrze przygotowany na to rozgrywanie piłki od tyłu przez Hutnika. Wyszedł wysokim pressingiem, zdobył dwa gole, no i Hutnik znowu musiał gonić. Hutnik w coraz cięższej sytuacji w tabeli. No, trudno, trudno będzie Hutnikowi z taką grą utrzymać się w lidze. Teraz kolejny trudny wyjazd do Kalisza. O punkty będzie bardzo ciężko, a w Motorze taki wind of change, taki pozytywny promyk nadziei. Myślę, że patrząc na to, jak zachowuje się trener Fejo, jak też taki body language ze strony zawodników, no to widać już, że jest taka lepsza atmosfera, pozytywny vibe, także można spodziewać się tego, że Motor będzie szybował gdzieś tam w górę tabeli. Cóż, ja już zmykam do domu, bo o 15 komentuję spotkanie w drugiej lidze Radunia Stężyca, Olimpia Elbląg, także serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za tego vloga. Pozdrawiam, Maciej Szcześniewski, cześć.